Ciało ludzkie to wszechświat tajemnic. Odkrywamy dziesięć niezwykłych żyć, zdefiniowanych przez tak rzadkie schorzenia, że większość lekarzy nigdy ich nie widziała. Te historie o nieustępliwej walce i niewiarygodnej sile celebrują trwały triumf ludzkiego ducha. Numer dziesięć. Inanzimana Eli, nieugięty duch Rwandy. Nasz pierwszy portret zabiera nas do serca Rwandy, gdzie spotykamy Inanzimanę Eli. Urodzony z rzadkim schorzeniem, które fizycznie różniło go od innych. Eli od najmłodszych lat zmierzył się z twardą rzeczywistością nękania i społecznego ostracyzmu. Otrzymywał okrutne przezwiska, takie jak małpa i kosmita. Słowa, które pozostawiły głębokie i trwałe blizny. Wyobraź sobie ciągły ból i izolację, uporczywe spojrzenia i szepty, które towarzyszyły mu wszędzie. Jednak pomimo tych prób, Eli wykazał się niezwykłą odpornością. Odmówił, by jego stan definiował jego przyszłość. Zamiast ulegać negatywności, wybrał determinację i pozytywne nastawienie, angażując się w życie pełne sensu. Dziś Eli wykorzystuje swoje doświadczenia jako platformę do szerzenia potężnego przesłania o akceptacji i zrozumieniu. Stał się zagorzałym orędownikiem osób, które są inne, stając w obronie tych, którzy nie mają głosu. Jego historia jest potężnym świadectwem zdolności ludzkiego ducha do pokonywania przeciwności, przypominając nam, abyśmy przyjęli nasze różnice i wybrali nadzieję zamiast rozpaczy. Numer dziewięć. Taigak. Zagadka czterdzieści lat bez snu. Wyobraź sobie życie bez snu. Żadnych przytulnych chwil w łóżku, żadnych snów, żadnego przycisku drzemki. Tylko ciągłe, nieustanne czuwanie. Dla Taigaka, Wietnamczyka, jest to rzeczywistość, którą utrzymuje od ponad czterdziestu lat. czterdzieści lat bez jednej chwili snu. Z naukowego punktu widzenia wydaje się to niemożliwe. Sen jest żywotną koniecznością, której nasze ciało desperacko potrzebuje do regeneracji i przetrwania neurologicznego. Mimo to Taigak upiera się przy prawdziwości swojego twierdzenia, a brakuje zaskakująco definitywnych dowodów medycznych, które by mu zaprzeczyły. Jak on funkcjonuje? Czy jest to nierozwiązana zagadka medyczna, nadludzka zdolność, czy może forma paradoksalnego przebudzenia, w której krótkie mikrosny umykają obserwacji? Nie znamy dokładnej przyczyny tej skrajnej bezsenności, ale niektórzy spekulowali, że może być ona związana z gorączką, którą przeszedł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Pomimo braku odpoczynku, Taigak twierdzi, że nie odczuwa zmęczenia i nadal prowadzi aktywne życie, pracując na polach i wykonując wymagające fizycznie zadania. Jego przypadek kwestionuje jedno z najbardziej fundamentalnych wymagań biologicznych ludzkiej egzystencji, czyniąc go jedną z największych żyjących zagadek medycznych naszych czasów. Numer osiem. Rajeswari. Kamienna skóra.
W małej plemiennej wiosce Chhattisgarh w Indiach mieszka Rajeswari, dziewięcioletnia dziewczynka cierpiąca na schorzenie tak rzadkie, że od lat wprawia lekarzy w zakłopotanie. Jej ciało jest pokryte grubymi, przypominającymi kamień pęcherzami, które utwardzają jej skórę i sprawiają, że najprostsze ruchy są niezwykle bolesne. Chodzenie, siedzenie, a nawet leżenie jest codziennym wyzwaniem. Stan zaczął się manifestować wkrótce po urodzeniu, a objawy nasilały się z wiekiem. Lekarze podejrzewają, że Rajeswari może cierpieć na ciężką i rzadką formę zaburzenia genetycznego zwanego rybią łuską pęcherzową, ichtioza epidermolityczna, typu wrodzonej choroby skóry, która powoduje ekstremalne łuszczenie i pęcherze. W niektórych miejscach jej skóra przypomina spękaną skałę, przyciągając bolesne spojrzenia i ciekawość wieśniaków. Choroba dotyka ją nie tylko fizycznie, izoluje ją społecznie, ponieważ wielu w jej regionie uważa jej stan za przekleństwo. Rajeswari wymaga intensywnej, codziennej opieki, w tym stosowania specjalnych kremów, aby zapobiegać infekcjom i leczyć rany. Niestety, zaawansowane leczenie nie jest dostępne w jej odległej wiosce, a jej rodzina nie ma środków, by podróżować po odpowiednią opiekę. Historia Rajeswari uwydatnia pilną potrzebę wsparcia dla dzieci dotkniętych rzadkimi i zaniedbanymi schorzeniami. Numer siedem. Tom Tennant. Dorastanie w swojej skórze. Tom Tennant urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w południowo-wschodniej Australii, mając niezwykle dużą ilość dodatkowej skóry pokrywającej jego ciało. Przy narodzinach wydawało się, że ma wystarczająco dużo skóry, by pokryć pięcioletnie dziecko. Jego rodzice byli zszokowani, a eksperci medyczni zdezorientowani. Lekarze szybko zauważyli, że skóra Toma była wyjątkowo pomarszczona i że jego ciało wykazywało wysokie stężenie kwasu hialuronowego, około stu razy wyższe niż normalnie. Ta obserwacja ustanowiła dziwną paralelę do szczeniąt rasy Shar-Pei, psa słynącego ze swojego pomarszczonego wyglądu. W tamtym czasie nie było znanej diagnozy medycznej dla tego konkretnego ludzkiego stanu. Nadzieja rodziny i lekarzy polegała na tym, że w miarę dorastania Tom wyrośnie ze swojej skóry i nadmiar wchłonie się, dając bardziej typowy wygląd. Dorastanie nie było łatwe. Tom musiał mierzyć się z drwinami w szkole i trudnościami społecznymi. Jednak on i jego rodzina pozostali niezwykle pozytywni. Z czasem wygląd jego skóry stopniowo się poprawił. Dziś, choć zachowuje unikalny wygląd, nadmierne zmarszczki są znacznie mniej wyraźne. Tom uczynił akceptację siebie swoim przesłaniem, udowadniając, że odporność pozwala przekształcić wyjątkowość w siłę i że zawsze trzeba patrzeć w przyszłość. Numer sześć. Aaron Honeycutt. Broda i rekord. Aaron Honeycutt jest kobietą, która przekształciła to, co wielu starałoby się ukryć, w śmiały światowy rekord.
Na pierwszy rzut oka może wydawać się zwyczajna, ale Aaron dzierży prawdziwie zdumiewający tytuł najdłuższej brody u żyjącej kobiety. Mierząca niesamowite trzydzieści jeden centymetrów, jej broda zapewniła jej miejsce w Księdze Rekordów Guinnessa. Wzrost jej brody jest spowodowany zespołem policystycznych jajników P C O S, zaburzeniem hormonalnym, które może prowadzić między innymi do nadmiernego owłosienia. Przez lata Aaron goliła twarz kilka razy dziennie, walcząc o dostosowanie się do oczekiwań społeczeństwa. Ale wszystko się zmieniło, gdy podjęła odważną decyzję, by przestać się ukrywać i w pełni się zaakceptować. Przy życzliwym wsparciu żony Aaron pozwoliła swojej brodzie rosnąć. To, co zaczęło się jako akt miłości własnej, stało się śmiałą deklaracją akceptacji ciała. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oficjalnie ogłosiła swój tytuł, stając się potężnym symbolem pozytywnego nastawienia do ciała i odwagi. Historia Aaron Honeycutt jest wyraźnym przypomnieniem, że piękno nie pasuje do jednego szablonu, a nasze różnice są źródłem dumy. Numer pięć. Vedant Joshi. Tajemnica gigantycznej stopy. Vedant Joshi, młody chłopiec z Gujaratu w Indiach, przyciągnął międzynarodową uwagę, urodziwszy się z niezwykle dużą prawą stopą. Jego stopa mierzy około dwudziestu ośmiu centymetrów długości i waży prawie pięć i pół kilograma, co jest porównywalne z wagą kuli do kręgli. Co czyni przypadek Vedanta jeszcze bardziej zdumiewającym, to fakt, że pomimo rozmiaru i wagi stopy, jest on w stanie chodzić i biegać ze stosunkowo normalną mobilnością, rzucając wyzwanie równowadze i fizyce. Przez lata setki lekarzy badały go, spekulując na temat przyczyny tego ekstremalnego rozrostu. Jednak żadna ostateczna diagnoza medyczna nie została potwierdzona przez wiarygodne źródła. Ze względu na rzadkość i zagadkowość tego stanu, pracownicy służby zdrowia proponowali różne możliwości. Od uogólnionych zaburzeń wzrostu po specyficzne problemy rozwoju tkanek, ale żadna nie została formalnie ustalona. Jego rodzina również musiała stawić czoła ogromnym wyzwaniom emocjonalnym i logistycznym, w tym nękaniu, którego doświadczał Vedant, oraz skrajnej trudności w znalezieniu odpowiednich butów lub ubrań. Niektórzy lekarze sugerowali amputację jako potencjalne leczenie, co pozostaje kontrowersyjną i drastyczną opcją. Przypadek Vedanta Joshi pozostaje nierozwiązany, co czyni go jedną z najbardziej niezwykłych żyjących zagadek medycznych ostatnich lat. Numer cztery. Adam Pearson, neurofibromatoza i Hollywood.
Adam Pearson jest niczym innym jak nadzwyczajny. Adam cierpi na neurofibromatozę typu jeden, rzadką chorobę genetyczną, która powoduje wzrost nienowotworowych guzów na jego tkance nerwowej. Schorzenie to dotyka około jednej osoby na trzy tysiące. Jest to stan, który może być niewiarygodnie wyczerpujący i złożony w zarządzaniu. Jednak Adam kategorycznie odmawia, by jego stan go definiował. Stawia czoła każdemu dniu z prawdziwie inspirującą odwagą i determinacją, przełamując bariery i stereotypy. Jest prawdziwym świadectwem potęgi ludzkiego ducha, żyjąc pełnią życia, jednocześnie podnosząc świadomość na temat oszpecenia twarzy. Adam to nie tylko aktywista, ale także utalentowany aktor. Wystąpił między innymi u boku Scarlett Johansson w docenionym przez krytyków filmie science fiction Pod skórą, Under the Skin. Jego wpływ wykracza daleko poza karierę aktorską. Jest on pasjonatem aktywizmu, wykorzystującym swoją sławę do edukowania społeczeństwa i orędowania za zrozumieniem. Jego praca aktywnie przyczynia się do zmiany postrzegania różnic w wyglądzie twarzy na świecie. Ze swoim legendarnym poczuciem humoru Adam Pearson z mocą przypomina nam, że prawdziwe piękno tkwi w tym, kim jesteśmy, a nie w naszym fizycznym wyglądzie. Numer trzy. Jono Lancaster, ambasador różnicy. Jono Lancaster od urodzenia zmagał się ze schorzeniem, które głęboko dotknęło jego rysy twarzy. Zespołem Treacher Collinsa. To zaburzenie genetyczne wpłynęło na jego rozwój czaszkowo-twarzowy, powodując charakterystyczne cechy, które natychmiast stawiały unikalne wyzwania. Jednak droga Jonno nie jest drogą rozpaczy. To historia odporności, samoakceptacji i przekształcenia jego doświadczeń w latarnię nadziei. W dzieciństwie Jonno doświadczył swojej części przeciwności. Cierpiał z powodu zastraszania, czuł ból odrzucenia i zmagał się z pytaniami o tożsamość i poczucie własnej wartości. Ale zamiast pozwolić, by te wyzwania ukształtowały go negatywnie, Jono postanowił przyjąć swoją wyjątkowość. Zrozumiał, że prawdziwe piękno nie tkwi w fizycznej perfekcji, ale w sile charakteru i życzliwości, którą okazuje się innym. Ta droga akceptacji doprowadziła Jono do stania się potężnym obrońcą osób dotkniętych zespołem Treacher Collinsa i innymi schorzeniami czaszkowo-twarzowymi. Podróżuje po świecie, dzieląc się swoją historią, podnosząc świadomość społeczną i kwestionując wąskie postrzeganie piękna. Wpływ Jono wykracza daleko poza kampanie uświadamiające.
Inspiruje tysiące rodzin do odnalezienia siły w ich walkach. Numer dwa. Beatriz Puglier. Piękno na skórze. Poznaj Beatriz Puglier, dwudziestoośmioletnią Brazylijkę, urodzoną z rzadkim schorzeniem skóry, znanym jako olbrzymi, wrodzony znamie melanocytowe. Co godne uwagi, ponad osiemdziesiąt procent jej ciała pokryte jest ciemnymi, pigmentowanymi znamionami. Od dzieciństwa Beatrice przeszła ponad trzydzieści interwencji chirurgicznych, zaczynając w wieku zaledwie sześciu miesięcy, aby usunąć obszary wysokiego ryzyka uszkodzeń słonecznych lub raka skóry. Jednak w miarę dorastania, nieustanne procedury medyczne i ostre reakcje społeczne, dzieci nazywały ją małpą lub dalmatyńczykiem, wzięły górę. Dzięki wsparciu rodziny i rosnącej odporności podjęła w dwa tysiące ósmym roku radykalną decyzję zaprzestać operacji i w pełni zaakceptować swoją skórę. Dziś Beatrice dumnie nosi swoje znamiona jako symbole siły, twierdząc, że moja skóra ułatwia zrozumienie, że skóra jest tylko organem do ochrony tego, co naprawdę się liczy. Promieniuje pozytywnym nastawieniem, zachęcając innych do akceptacji siebie takimi, jacy są. Znalazła nawet miłość dzięki swojej wyjątkowości. Jej mąż został do niej przyciągnięty właśnie z powodu jej unikalnej skóry, a nie pomimo niej. Beatrice jest teraz orędowniczką osób dotkniętych podobnymi schorzeniami, wykorzystując swój głos, by inspirować i wzmacniać innych. Numer jeden. Amaya Stringer. Wyzwanie początków. Amaya Stringer urodziła się z wieloma wrodzonymi różnicami, które sprawiają, że jej droga jest niezwykle wyjątkowa i wzruszająca. Już w dwudziestym tygodniu ciąży lekarze zauważyli, że jej nogi nie rozwijają się prawidłowo, a jej uszy i przewody słuchowe wykazują anomalie. Amaya urodziła się bez nóg, co jest konsekwencją zespołu regresji kaudalnej, który dotyka dolnej części kręgosłupa i uniemożliwia rozwój kończyn dolnych. Ma również obustronną mikrocję atrezję, co oznacza, że jej zewnętrzne uszy są zdeformowane, a jej przewody słuchowe nie są w pełni ukształtowane, co wymaga aparatów słuchowych. Ponadto urodziła się z rozszczepem podniebienia i cofniętą brodą, elementami zespołu Pierre'a Robina, co utrudniało oddychanie i karmienie od samego początku. Bardzo wcześnie przeszła wiele kluczowych operacji w ciągu pierwszych sześciu tygodni życia. Jej ścieżka medyczna obejmuje regularne, intensywne terapie dla mobilności, zajęciowe i żywieniowe. Mimo wszystkich tych wyzwań, rodzice opisują Amaję jako radosną, pełną energii i ducha. Wykazała się niesamowitą odwagą na każdym kroku, ucząc się czołgać rękami i wykonywać codzienne zadania na swój sposób. Jej historia jest wezwaniem do włączenia i źródłem inspiracji dla wszystkich, którzy przechodzą przez skomplikowane sytuacje.
Numer jedenaście. Moment nieprzewidzianych przypadków. Laura i Celine żyły z twarzami, na które świat patrzył zbyt długo. Przyzwyczajone do szeptów, nauczyły się chodzić z podniesioną głową. Ich inność głęboko je połączyła. Razem przekształciły ciekawość innych w siłę, a swoją codzienność w historię odwagi. Te niesamowite drogi na nowo definiują, co to znaczy być silnym. Przypominają nam, że prawdziwe piękno wypływa z odwagi, a nie z konformizmu. Podziel się swoimi refleksjami poniżej i dołącz do nas, aby kontynuować odkrywanie absolutnie niewiarygodnej mocy i różnorodności ludzkiego ducha.